Cześć! Witajcie na naszym kanale, gdzie dzielimy się praktycznymi poradami. Dziś skupimy się na problemie, który może dotknąć każdego: Orange problemy z internetem. Wyobraźcie sobie, że wczoraj, podczas pracy lub oglądania ulubionego serialu, nagle zaczęły się pojawiać kłopoty z połączeniem. Internet z Orange przestał działać, co mogło wprowadzić sporo frustracji. Co zrobić, gdy spotkają Was Orange problemy z internetem? Pierwszą rzeczą, którą warto sprawdzić, jest stan połączenia sprzętowego. W przypadku Orange problemy z internetem dobrze jest upewnić się, że wszystkie kable są prawidłowo podłączone, zarówno do modemu, jak i do routera. Często problemy z internetem wynikają z luźnych lub uszkodzonych kabli. Warto także sprawdzić, czy diody na modemie i routerze świecą się zgodnie z oczekiwaniami. Jeśli jakakolwiek dioda jest wyłączona lub miga w nietypowy sposób, może to wskazywać na problem. Kolejnym krokiem, jeśli Orange problemy z internetem nadal występują, jest restartowanie sprzętu. W tym celu wystarczy wyłączyć modem i router, odczekać około trzydzieści sekund, a następnie włączyć je ponownie. Często prosty restart pomaga rozwiązać problemy związane z połączeniem. Jeśli powyższe kroki nie przyniosły efektu, warto sprawdzić, czy nie ma ogólnych awarii lub prac serwisowych w Waszej okolicy. Można to zrobić, logując się na stronie Orange lub kontaktując się z obsługą klienta. Czasami Orange problemy z internetem mogą być spowodowane pracami serwisowymi, które są poza Waszą kontrolą. W sytuacji, gdy problem nadal występuje po sprawdzeniu i restarcie sprzętu oraz upewnieniu się, że nie ma prac serwisowych, możliwe, że wystąpił problem techniczny z Waszym połączeniem. W takim przypadku najlepiej skontaktować się z pomocą techniczną Orange, aby uzyskać dalszą pomoc i, jeśli to konieczne, umówić się na wizytę serwisanta. Mam nadzieję, że ten przewodnik pomógł Wam zrozumieć, jak radzić sobie z Orange problemy z internetem. Jeśli chcecie więcej praktycznych porad, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.